Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na książki, które są moim Imperium Rzymskim. Jest to film, który nagrała Iza, Książkowa Baba. I to jest film, który trochę nawiązuje do tego trendu na TikToku, który przez jakiś czas krążył właśnie po tej aplikacji. I on nawiązuje do tego, że podobno mężczyźni bardzo często myślą o Imperium Rzymskim i zaczęto się zastanawiać, co jest naszym Imperium Rzymskim, czyli o czym my myślimy praktycznie codziennie, co jest taką rzeczą, która um, no, cały czas jest w tej naszej głowie. I Iza właśnie nagrała taki film z książkami, które są dla niej takim Imperium Rzymskim. E, I ja postanowiłam, że w sumie to jest świetny pomysł na film, że też bardzo mi się podoba i dlatego ja też um, wybrałam sobie selekcję książek, książek, które mam tutaj przygotowane. Myślę, że mogłabym nawet o kilka więcej ich tutaj znaleźć, ale chciałam wybrać tylko takie, o których naprawdę autentycznie, codziennie myślę. I w ogóle tak się jakoś złożyło, że te książki, które sobie tutaj wybrałam, to są książki, które mam w bardzo ładnych wydaniach i starałam się wybrać właśnie tylko te, chyba tylko trzy spośród tych książek nie mają ładnych wydań, to znaczy jedna ma, ale ja go nie mam. E, także no, tak to wygląda. Pierwsza to tak naprawdę w sumie nie jest do końca książka, bo to, jest, to są właściwie postaci historyczne, czyli siostry Bronte. E, ja nie ukrywam, ja codziennie myślę o siostrach Bronte, codziennie one są w mojej pamięci. E, nie ma dnia, żebym o nich nie myślała, <laughs> także to jest naprawdę miłość taka, no, zaawansowana, że tak powiem. Mam tutaj w ręce akurat wydanie Jane Eyre, bardzo ładne wydanie, to jest wydanie z takimi dodatkami. Nie do końca mi się podoba, że te dodatki można tak o wyjąć, bo e, wiecie, przy przeprowadzce czy przy czymś tam, to bym się bała, że mi zaginą. Natomiast e, to są właśnie takie ilustracje, dodatki, które mają nam... Um, o, na przykład tutaj są ubrania postaci. Chociaż nie, to nie są ubrania postaci, mi się wydaje, że to są ubrania sióstr. Niemniej, no, są to takie dodatki, które fajną, e, fajny do- dodatek, <laughs> fajny dodatek stanowią do samej powieści. E, przepiękne wydanie, bardzo bym sobie życzyła e, dostać właśnie Wichrowe Wzgórza w tym wydaniu, bo wiem, że też są. E, no i no ja nie ukrywam, codziennie o tym myślę i słuchajcie, jest e, ostatnio, ze dwa dni temu, Wiktoria Schwab, czyli jedna z moich ukochanych autorek, która również się tutaj pojawi w jednej z powieści, wstawiła Insta Stories ze swoim kotem, który wygląda jak nasz Rafał, czyli z Tomasem, e, i napisała, że tam nikt, nikt nigdy i że ona mówi, e, czy wiesz, czy zdajesz sobie sprawę z tego, że prawdopodobnie siostry Bronte nie zmarły na choroby, bo tam przypuszcza się, że zmarły na e, zapalenie płuc, ale e, ze względu na to, że żyły w miejscu, gdzie było bardzo blisko, był bardzo blisko cmentarz, to ta woda zatruta przez tru- trupy do nich dopływała i one po prostu się tym zatruły. E, maksymalizacja tych wszystkich pierwiastków w ich organizmie spowodowała po prostu obniżenie odporności i tym samym szybszą śmierć. I ja byłam po prostu zachwycona tym, dlatego że to jest dosłownie, to, to są moje myśli. Ja cały dzień potrafię tak przesiedzieć i przemyśleć na temat sióstr. Uwielbiam je. Absolutnie uwielbiam. No nie bez przyczyny pojechałam tam na moje urodziny. E, tam, to znaczy w miejsce, gdzie, gdzie one się wychowywały. Kocham, uwielbiam, ubóstwiam. No, <laughs> także chyba nikogo to nie dziwi. I kolejna książka też prawdopodobnie nikogo nie zdziwi. I to jest oczywiście Ania z Zielonego Wzgórza. I tutaj tak naprawdę ponownie postać historyczna bardziej, bo oczywiście chodzi o Maud Montgomery, której biografii dalej nie przeczytałam, a mam ją od czerwca. Jakoś tak się nie mogę za nią zabrać. Eee, I nie mogę się za nią zabrać, wiecie, z różnych względów. Jakoś tak trochę się boję, że mnie zawiedzie. No, różnie to bywa. I mam tutaj wydanie, które dostałam, e, które kupiła dla mnie Sara Woś, przeczytam. E, I to jest właśnie Ania di Green Gables e, z Włoch. We Włoszech jest również pod tytułem e, Anne di Capelli Rossi. Nie wiem, czy dobrze teraz mówiłam, chyba nie. E, niemniej chodzi o to, że e, jest to Ania z czerwonymi włosami, z rudymi włosami. E, tutaj mamy jakby nawiązanie już do tego tytułu. I to, słuchajcie, nie jest tylko Ania z Zielonego Wzgórza, tylko to jest jeszcze Ania z Avonlea i Kroniki Avonlea. E, przepiękne jest to wydanie. Oczywiście, no tak jak mówię, ja bardzo często wracam myślami do e, powieści tej autorki. Co więcej, bardzo mi się powieści Montgomery kojarzą z powrotem do domu, bo miałam chyba takie dwie albo trzy książki, których słuchałam e, po raz pierwszy właśnie wracając do rodziców do domu, bo te książki mają około dziesięć godzin w audiobooku, więc to jest idealna, e, idealny czas na podróż właśnie do Czechowic, e, bo to jest jednak takie cztery godziny samochodem, także no nie ukrywam, że strasznie mi się kojarzą właśnie z tym powrotem do domu, z powrotem do, do miejsca, które jest dla mnie, e, wiecie, takim, jak to się mówi? Safe space, tak? Bezpieczną przystanią. E, Uwielbiam Montgomery, uwielbiam jej powieści, uwielbiam to, jak ona dużo serca wkładała też w te powieści, uwielbiam to, że wiedząc co nieco na temat jej życia, to wszystko widać w jej książkach, czyli na przykład e, trzeci tom Emilki jest bardzo mocno e, autobiograficzny ze względu na e, właśnie przeżycia Montgomery z miłością, tej miłosnej rozterki. E, Ania również ma co nieco, trochę mniej oczywiście, ale ma co nieco wątków autobiograficznych. E, przewspaniałe powieści, uwielbiam tą autorkę, no, no nie bez przyczyny jest moją ukochaną autorką, także te dwie książki to są takie, wiecie, moje podstawowe Imperium Rzymskie, one tworzą podstawę i na nich piętnują się kolejne książki, które czytałam w mojej karierze. Kolejne książki, praktycznie wszystkie, wydaje mi się, że może poza jedną, to jest fantastyka i to trochę, myślę, że nie bez przyczyny jest to moje Imperium Rzymskie, bo od fantastyki zaczęła się moja miłość do książek. To właśnie od takich książek rozpoczęłam czytanie, przygodę z czytaniem. To były, teraz byśmy nazwali romantazy, te książki, które ja wtedy czytałam. Wtedy to się nazywało Paranormal Romance, właśnie z takimi wątkami, powiedzmy, fantastycznymi, ale bardziej w, uderzającymi, wiecie, w wampiry, w anioły. Uwielbiałam wątki aniołów. Do dzisiaj zresztą bardzo lubię wątki aniołów i do dzisiaj marzy mi się, żeby mieć skrzydła, e, których oczywiście nigdy nie będę miała, ale chciałabym. E, także, no, tak jak mówię, nie bez przyczyny mam tutaj właśnie w większości tylko i wyłącznie fantastykę, poza jedną książką tak naprawdę. I mam tutaj e, Odcienie magii. No tak jak mówiłam, Wiktoria Schwab to jest właśnie taka autorka, do której też ja codziennie wracam myślami. Jest to moja ulubiona autorka współczesna, powieści współczesnych. E, I to jest, e, mam tutaj Odcienie magii ze względu na to, że od nich zaczęła się moja miłość do powieści tej autorki. E, no i też mam wrażenie, że chyba naj, najczęściej wracam myślami do tego, dlatego że sam zamysł na fabułę chyba najmocniej we mnie uderzy, najbardziej mi się podoba, bo jednak są to takie, takie trochę, wiecie, równoległe światy. Ja jak byłam młodsza i pisałam książkę, to też tam był równoległy świat. E, bo mamy tutaj cztery Londyny. Londyn czarny, który jest tak naprawdę czarną dziurą. Mamy Londyn, Londyn szary, który jest tak naprawdę w sumie naszym światem, bo nie ma tam magii. Mamy Londyn biały, czyli mm, przemocowy. I mamy Londyn czerwony, w którym jest magia i powiedzmy w miarę dobrze się tam żyje. No i mamy Kela, który jest taką postacią, która jest w stanie przechodzić między tymi światami, bo to trzeba mieć takie specjalne umiejętności. On też jednego, jedno oko ma całe czarne, to też wyróżnia właśnie tych Antarich. No i tutaj rozpoczyna się cała fabuła. Mam do przeczytania, mam tutaj ułożone tak blisko mnie kolejną część, właściwie książkę w tym świecie, w odcieniach magii, tylko akcja rozgrywa się w innym mieście, już nie w Londynie. No i tak jak mówię, no <laughs> ja cały czas o tym myślę. E, uwielbiam te światy, bardzo mi się jakby to podoba, no i też nie ukrywam, że jak byłam w Londynie, no to siłą rzeczy czułam się, jakbym była w tych światach. Co prawda ten szary Londyn nie za bardzo mnie mm, przekonuje do siebie, wolałabym być w czerwonym, ale nie będę wybrzydzała. Także Odcienie magii kocham. Kocham całym sercem. Kolejna książka to jest coś, o czym ja często w sumie na kanale nie mówię, też ze względu na to, że wiele z wątków mi wypadło z pamięci z czasem, no to jest dosyć logiczne, bo mowa tutaj o Grze o Tron, w której tych wątków jest mnóstwo i tych postaci jest mnóstwo i ja się dziwię, że ja to ogarnęłam, bo z moją pamięcią do postaci, do imion, to naprawdę dobrze mi poszło, bo rody ogarniam i tak naprawdę tam pamiętam, że jest chyba jedna postać, której ja nigdzie nie mogę przyporządkować i to ona się pojawia w kolejnych tomach. Ale Gra o Tron oczywiście jest taką książką, co do, co do której mama mnie przekonywała, że żebym nie kupiła, żebym sobie wybrała inną, a ja stwierdziłam, nie, spróbujmy. No i jak się zakochałam, to się zakochałam na zabój. E, tak naprawdę pół roku spędziłam na tym, żeby czytać tylko i wyłącznie książki z Gry o Tron. E, I to było <laughs> jedno z najlepszych, e, jeden z najlepszych moich czasów czytelniczych. E, w tamtym czasie też poznałam The Lumineers, czyli e, zespół, na którego koncercie byłam w w czerwcu bodajże e, i to też było jedno z najlepszych przeżyć mojego życia, także wiecie, tak, to też jest moje Imperium Rzymskie. E, no i właśnie Gra o Tron to są takie książki, do których to, to jest taka historia, to jest taki świat, do którego ja bardzo często wracam. E, ze względu na to, że no nie bez przyczyny nazwałam psa imieniem jednej z głównych bohaterek, czyli Aryi Stark. E, mam dużo miłości do tej serii. E, bardzo lubię to, że jednak jak się poznaje też nowe osoby, to dużo osób, no może nie wszyscy, ale dużo osób wie, o czym jest Gra o Tron i fajne jest to wymienianie się doświadczeniami, czy się lubi Daenerys, czy się tej Daenerys nie lubi, czy się lubi Lannisterów, czy się lubi Starków i tak dalej. I ja to bardzo doceniam, bo to jest taka seria, która też łączy trochę pokolenia, no bo nie da się ukryć, że jest pisana od czterdziestu lat, trzydziestu może. E, I absolutnie fantastyczne. Czekam na Wichry Zimy. Jeżeli się doczekam, to będę przeszczęśliwa, jeżeli nie, to zrozumiem, ale i tak jakby Gra o Tron to jest coś, co e, uwielbiam całym sercem i to jest wydanie, które jest przepiękne, jest to wydanie, ono ma takie ilustracje. E, kupiłam je sobie na targach książki w Warszawie pod Pałacem Kultury. No, prześliczne. Prześliczne, także jeżeli... Oj, coś mi wypadło, jakaś chyba zakładka. E, także jeżeli ktoś z Was na prezent komuś by chciał sprezentować, bo wiecie, że lubi, to jak najbardziej myślę, że to jest dobry pomysł. O kolejnej książce będzie krótko, bo myślę, że wszyscy y, wiedzą, o czym jest Harry Potter. E, to też jest moje Imperium Rzymskie, to też jest książka, do której ja codziennie wracam e, i to też jest, e, to też są ekranizacje, do których ja dzień w dzień e, wracam myślami. Miałam taki moment ze dwa lata temu w życiu, że codziennie oglądałam też te ekranizacje, bo mi było wtedy lepiej, bo jakoś tak się lepiej czułam. Także no nie bez przyczyny o tym Harrym Potterze tutaj wspominam. E, te wydania też są bardzo ładne, to są wydania e, MinaLima, które mają są w wersji pop-up, czyli da się im wyjmować fragmenty. Na przykład tutaj jest yy, yy, pokątna ulica. Także no. Yy, kolejna książka również jest fantastyką, również jest fantastyką, do której bardzo chciałabym wrócić i jeszcze raz przesłuchać od samego początku, mimo że spędziłam dwieście godzin na słuchaniu e, po raz pierwszy. I to jest oczywiście Droga Królów Sandersona. I w ogóle światy Sandersona, powieści tego autora, to też są takie powieści, do których ja codziennie wracam myślami. E, I mimo, że wiecie, z czasem dużo rzeczy mi umyka, bo to jest taki autor, który lubi e, bardzo dużo szczegółów, szczegółów, które w sumie nie są zbyt potrzebne fabularnie dodawać do swoich powieści, ale mimo wszystko to się strasznie dobrze czyta, też ze względu na to, że ta... Mm, już tak się odnoszę bardziej do Drogi Królów, ten świat jest świetnie skonstruowany i on naprawdę stoi na takich mocnych podstawach. Może w Mgły Zrodzonym tego aż tak mocno nie widać na początku, trochę bardziej w kolejnych tomach, które są dużo mocniej e, upolitycznione, e, ale no z pewnością są to na pewno książki, wiecie, do których ja serio wracam i jakby bardzo często o nich myślę. A do Drogi Królów chciałabym jeszcze raz wrócić, bo mam wrażenie, że przy trzecim tomie zaczęło się tak strasznie dużo dziać, że zaczęło mnie bardziej bujać niż sprawiać, że ja wszystko rozumiem, co się dzieje, także chciałabym od nowa jeszcze raz przesłuchać sobie wszystko, e, żeby też być, wiecie, tak w miarę na świeżo, jak wyjdzie e, zakończenie, bo e, ta seria ma mieć pięć tomów, póki co są, póki co są cztery tomy, także ten piąty, z tego co wiem, się pisze. E, I bardzo mocno na niego czekam. Kolejna książka to jest mój Matronat i to jest, no pewnie nikogo nie zdziwię, e, Zakon Drzewa Pomarańczy i w sumie w ogóle książki Samanthy Shannon to są takie książki, do których ja bardzo często wracam, bo y, zarówno mówię tutaj o Zakonie Drzewa Pomarańczy, jak i o Czasie żniw. E, to są książki, które mnie w ogóle zaskakują <laughs> mnie, dlatego że ja Czas Żniw przeczytałam, jak miałam z dwa miesiące kanał. Jest osobna w ogóle recenzja o Czasie żniw. E, I bardzo mi się wtedy podobał, naprawdę byłam pod ogromnym wrażeniem. Później przesłuchałam go jeszcze raz, żeby przeczytać koniec Maskarady, żeby być tak, wiecie, w miarę rozumieć, co się dzieje. I to, jak się kończy koniec Maskarady, zabiło mnie okropnie. I z tego, co w ogóle wiem, Samantha Shannon już wymyśliła tytuł dla piątego tomu, także jesteśmy na dobrej do- drodze do wydania. E, cała seria Czasu Żniw ma mieć siedem tomów, także jeszcze trochę czasu e, poczekamy. Natomiast no, uwielbiam. Dzień Nastania Nocy to jest książka, którą ja czytałam dwukrotnie. Bardzo mi się podobała, no nie bez przyczyny mam tyle znaczników w środku. E, to jest taka książka, która jest e, trochę takim e, laurką e, dla kobiecości, dla feminizmu, bo dużo jest tutaj o kobietach i tak naprawdę te kobiety to są najważniejsze postaci dla historii i najważ- najważniejsze, no w sumie chyba nie ma tutaj, czy w Dniu, Dniu Nastania Nocy jest perspektywa? Jest perspektywa mężczyzny, natomiast e, więcej jest perspektyw kobiet i strasznie mi się to podoba. Naprawdę jestem e, w miłości do tego, także no bardzo mocno wracam do tej, e, do tej powieści, w szczególności jak leci piosenka Labor, która była też popularna na TikToku na początku tego roku, bo e, miałam ją zapętloną, jak czytałam tę książkę. To tak samo miałam przy Imperium Złota. Przy Imperium Złota też miałam tę piosenkę zapętloną, więc to są takie dwie książki, które bardzo mocno, e, o których ja zaczynam myśleć, jak słyszę tę piosenkę ponownie. Wiecie, co było fantastyczne? Nagrać film bez kataru. Ja nie wiem, jak ludzie to robią. Dwie ostatnie książki. Pierwsza to też jest w sumie książka, o której aż tak dużo na kanale nie mówię, dlatego że czytałam tę serię, gdy byłam dużo młodsza, bo zaczęło się tak naprawdę w piątej klasie podstawówki. E, później do niej wróciłam, gdy byłam chyba z gimnazjum do liceum szłam, więc no lata temu tak naprawdę. I są to oczywiście Zwiadowcy. I Zwiadowcy, no może to nie jest taka seria, do której ja faktycznie teraz dzień w dzień wracam, ale z pewnością jest to seria, do której e, ja mam tak dużo miłości i to jest seria, która też zbudowała to moje czytanie, która Postawiła trochę ten piedestał, więc ona w sumie powinna być obok sióstr Bronte, bo ona mnie przekonała do tego, że nie musi być ro- wątków romantycznych w powieściach, żeby mi się te powieści spodobały. E, Zwiadowcy to jest seria pisana w ogóle przez, z tego co wiem, Flanagan już pisze ostatnią książkę, e, dlatego że to już jest starszy pan, on ma osiemdziesiąt dziewięć lat, także mm, chyba nie chce nas zostawiać może w trochę w zawieszeniu, bo on bardzo lubił to robić właśnie na przestrzeni tomów, że to tomy trochę po dwa y, się łączyły. Może te pierwsze cztery nie bardzo, te cztery powiedziałabym, że one były w miarę tak ze sobą zespojone. E, Później tom piąty, szósty był razem, siódmy był akurat osobno, ósmy, dziewiąty był razem, dziesiąty był razem, a potem już kolejne też faktycznie się łączyły co dwa. E, uwielbiam to. Uwielbiam Zwiadowców, do dzisiaj Wam ich polecam. I <laughs> ze trzy lata temu czytałam Drużynę, pierwszy tom. I Jezus, jaka ja byłam rozczarowana tą drużyną, tak mi się nie podobało. Ale miałam, pamiętam, już kupiony właśnie tom drugi i zabrałam się tak w sumie, nawet nie wiem dlaczego się zabrałam za ten tom drugi. I jak mi się spodobało, tak przeczytałam całą serię w zeszłym roku. E, także dziewięć tomów Drużyny też już jest za mną, e, wczesne lata też już są za mną, więc wszystkie książki Flanagana, jakie były wydane, mam, e, mam za sobą i bardzo jakby ubolewam nad tym, bo już nie, jeżeli on wyda tą nową, no to przeczytam ją, ale potem no, to już nie będę miała żadnej nowej książki Flanagana do przeczytania. E, także no, jest to moje Imperium Rzymskie, bo towarzyszy mi od tylu lat, od ponad połowy mojego życia. E, absolutnie wspaniała seria. Seria przygodówek, taka, która zainteresuje chłopców, dziewczynki, młodych, starych, każdego, każdego. Bo ma wspaniałych bohaterów i e, jeżeli chodzi... Ja mam w ogóle bardzo mało crushów książkowych, rzadko się zakochuję w postaciach książkowych, natomiast jeżeli miałabym jakąś wskazać, to byłby to Will, właśnie ze z serii Zwiadowców. I ostatnia książka, która najbardziej się wybija spośród wszystkich, które tutaj Wam przedstawiłam, to jest Przewodnik po zbrodni według grzesznej dziewczynki. I tutaj dużo mówić nie muszę. Wiecie, że się zakochałam w tej książce, wiecie, że trochę z dystansem do, do niej podchodziłam, bo ogólnie nie przepadam za kryminałami Young Adult, a tutaj no właśnie to mamy przedstawione. Mamy historię Pip, która postanawia rozwikłać zagadkę zabójstwa jednej z dziewczyn, zabójstwa sprzed pięciu lat, o które został oskarżony jej ówczesny chłopak, ale Pip myśli, że coś tam chyba jednak za tym, z tym nie gra. I mnie by absolutnie nie przekonała, nie przekonało to, co ja Wam teraz powiedziałam, ale to, jak ta książka angażuje, to jakie ona ma postacie, to jakie ona ma, to jak ona w ogóle zmieniła postać Pip na przestrzeni tych powieści, to jest... Ja jestem w szoku i moralnie może nie idzie to w dobrą stronę i ja to za każdym razem zaznaczam też, żebyście wiedzieli, że może to jest raczej książka, tak wiecie, szesnaście plus, żeby mieć powiedzmy trochę już w głowie poukładane. Ale uwielbiam. Uwielbiam Przewodnik po zbrodni, uwielbiam Ocalało pięciu. To są takie książki, które naprawdę angażują mnie No jak nic innego. Tak jak niektórych e, angażują seriale i są w stanie oglądać odcinek za odcinkiem, to ja tak mam z Przewodnikiem po zbrodni. Ja czytałam rozdział za rozdziałem i nawet pamiętam, że jak czytałam drugi tom, to na drzemkę nie poszłam, dopóki nie przeczytałam książki, a u mnie drzemka to jest, wiecie, nad książkami. To jest moje ulubione hobby. <laughs> E, I słuchajcie, jeszcze chciałam tutaj wspomnieć e, o filmie, a właściwie o e, animacji, bo chciałabym tutaj wspomnieć o W głowie się nie mieści. W głowie się nie mieści to jest faktycznie taka animacja, do której ja wracam dzień, dzień w dzień myślami, ze względu na to, że ona bardzo mocno do mnie przemawia. To jest trochę zobrazowanie naszych emocji w głowie, emocji, które przejmują kontrolę czasami nad naszym umysłem. Bardzo mi się podoba sam zamysł na to, że mamy piedestały w, w swojej głowie, które tworzą nam takie wyspy, wyspy hobby, czy tam, tam była wyspa miłości, takiego przywiązania do rodziny, wyspa hokeja, akurat w przypadku tamtej dziewczynki u mnie by to była pewnie wyspa książek, wyspa wygłupów, to, to wszystko w przepiękny sposób obrazowało mi to, co moim zdaniem faktycznie się dzieje w naszych umysłach i za każdym razem, jak jest mi trochę smutno, to sobie właśnie wyobrażam takie postacie, które siedzą w mojej głowie, postacie, które są trochę do mnie podobne, ale nie do końca i przejmują stery nad tym, co się w tej mojej głowie dzieje i czy akurat będę płakała, czy się akurat będę śmiała. Także to też jest faktycznie taka, takie coś, do, do czego ja mocno wracam, bo no, nic nigdy do mnie bardziej nie przemówiło jak ten film. E, także bardzo się cieszę, że będzie premiera drugiego tomu, drugiego tomu, drugiej części za jakiś czas. I słuchajcie, to by było na tyle. Dajcie mi znać w komentarzach, jakie książki są dla Was Imperium Rzymskim, czyli jak, o jakich książkach Wy bardzo często myślicie. To nie muszą być Wasze ulubione książki, ale takie, do których wracacie non-stop myślami i które faktycznie w Waszym życiu e, są na co dzień prawie jak kawa. Nie wiem, skąd mi się zabrało to nawiązanie, ale już zostawmy je. Także jeszcze raz dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!